Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony Protex, na serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. I dzisiaj, słuchajcie, informacja na szybciutko. Mam dla was kodzik na legendarny loch, który, słuchajcie, możecie użyć od dzisiaj, czyli od piątku, tylko do niedzieli, nie do końca legendarnego lochu, także pamiętajcie o tym. No i słuchajcie, będę bardzo wdzięczny za rozsyłanie oczywiście tego kodziku standardowo po gildiach. Kod działa na wszystkich serwerach, dlatego też zachęcam do rozsyłania go na gildię u was, będę bardzo za to wdzięczny. No i też możecie na jakichś Discordach i tak dalej, wiadomo, udostępniać. No i dobra, to co, oczywiście klikamy sobie plusik tutaj u grzybiarza, schodzimy sobie niżej, jeżeli standardowo macie tutaj jakiś tutaj pakiecik, jeżeli nie macie, to klikacie od razu gratis. No i kodzik wygląda w ten sposób, tak on się właśnie prezentuje. Kodzik macie oczywiście do skopiowania w opisie filmu i też będę bardzo wdzięczny, jeżeli ktoś po prostu w komentarzu ten sam kodzik wklei, to będzie można sobie go w aplikacji mobilnej, znaczy w aplikacji mobilnej, oczywiście po prostu w YouTubie na telefonie, jeżeli ktoś gra i chce po prostu wpisać też na telefonie ten kodzik, to jeżeli napiszecie taki komentarz z samym tym kodem do skopiowania komuś, będę bardzo wdzięczny, bo ja niestety jak w momencie publikacji tego filmu prawdopodobnie nie będę w domu i prawdopodobnie nie będę miał jak tego zrobić, dlatego też taka tutaj prośba ode mnie do Was. No i oczywiście klikacie daj mi bonus, no i tutaj mamy kupon not ready, bo nagrywam to przed godziną 16 w piątek standardowo, ale wy już będziecie mogli ten kuponik oczywiście użyć. No i kupon daje 25 grzybów i 125 lucky coinsów, także myślę, że naprawdę bardzo fajny kupon. 25 grzybów na legendarny loch na pewno się przyda, a jeżeli nie na legendarny loch, jeżeli ktoś gra free to play, to już w ogóle na awkę i tak dalej. No i oczywiście monety UABW też na pewno będą fajną opcją. Także to było na tyle, dzięki za oglądanie, udostępniajcie kodzik, dzięki jeszcze raz za każde jego użycie, no i trzymajcie się, do następnego, siemaneczko. A no i zapomniałem jeszcze dodać oczywiście, że kodzik działa od 50 poziomu, tak samo jak legendarny loch, wcześniej niestety nie możecie go użyć, także jeżeli nawet tego 50 poziomu jeszcze nie macie, to postarajcie się do niedzieli wieczorkiem go wbić. No i tyle, słuchajcie, dzięki za oglądanie, jeszcze raz trzymajcie się, do następnego, siemaneczko.